Witajcie na moim kanale golfvolcano395. W tym odcinku pragnę wam zaprezentować zestaw do naprawy kabli ethernetowych, który kupiłem na Allegro za 29,99 zł. Zostało do paczkomatu InPost za 8,99 zł. W zestawie jest ściągacz izolacji, etui wraz z testerem sieciowym, wtyki RJ45 ethernetowe i zaciskarka wtyków ethernetowej i wraz z nożykiem takim, takie coś, to żeby kroić ten, uciąć ten taki noż, no takie nożyce, które można ucinać te końcówki, te druty kabla sieciowego do prostych i krosowanych. Teraz i jeszcze naszykowałem kabel ethernetowy, który ja zrobiłem ręcznie, a tu jest oryginalnie, a tu zrobiłem piracko zrobiłem. Zobaczcie, jak dobrze zrobiłem ten wtyk RJ45 ethernetowy. I ten kabel był w zestawie od routera Alice. O, a tutaj po środku jest 8P, tu można zaciskać wtyk. 6P do telefonicznych i do 4P. A tu można zaciskać tak. A tu jest taki nożyk, który można kroić te są końcówki. Tu można kroić te końcówki, tak. I zaciskać te wtyki. A tu można ściągać izolację tego kabla internetowego na przykład. Tu się tak robi i otwiera ten szlaban i się otwiera i wkłada ten kabel i się zaizoluje i ściąga izolację. A tu są wtyki, wtedy w tym było 50 wtyków, a teraz jest, a kilka wtyków zużyłem. To są wtyki RJ45 ethernetowe. A w etui zobaczmy, co to jest w tym.
W tym jest tester. A tu jest włącznik. Znaczy nie. Tu jest tu off, czyli wyłączony. On to jest włączony, a S to jest automatycznie. A tu jest taka dioda, która miga, jak się testuje ten kabel ethernetowy lub telefoniczny. Bo tester się nie nadaje do RJ11, tylko do RJ45. A tu są te diody. Od 1 do G. Bo G to może tylko świecić, ale tylko w przypadku kabli skrętka ekranowanej. Typu skrętka. A normalnie do RJ45 od 1 do 8, a RJ11 do 1 do 6. A tu jest taki model, to jest marki Master modelu BS 468. I Master to jest główne, a Remote to jest to jest coś takiego. A tu są gniazda internetowego RJ45, a tu jest RJ11. A z tyłu mamy jeszcze do tego jest miejsce na baterię. Jedną baterię typu o napięciu 9 V. Dobra. I jeszcze mam nie tylko tester, ale także instrukcję obsługi. To jest instrukcja obsługi do testera przewodów sieciowych. Dobra, to teraz włączamy tester. Zrobimy na on włącznik. Podłączamy kabel. Drugi. Drugą końcówkę. O, widzicie? I tak to działa. No widzicie? Wszystkie od 1 do 8, wszystkie diody świecą. Oprócz tego G, bo G to jest tylko do przypadku do kabli typu skrętka. A to nie jest ten kabel typu skrętka, tylko sam internetowy RJ45, to nie jest żaden typ skrętka. To nie będzie świecić ten G. A tu miga zielony, że testuje ten, że jest włączony tester.
Dobra, teraz odłączamy kabel i wyłączamy tester przewodów sieciowych. No dobra, to tyle na moim filmiku. Na tym tak i tak oto się prezentuje mój zestaw do naprawy kabli ethernetowych RJ45 albo RJ11, albo, a nie, tylko te dwóch wtyków rodzaju. Różne rodzaje wtyki są. Dobra, to tyle na moim filmiku. I co, podobał się wam mój filmik? Jak się podobał, to dawajcie łapkę w górę. A jak nie, to trudno. Subskrybujcie mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale. No i co, ja wam nie przedłużam czasu spędzonego z moimi znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć!